Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest pochodna funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablice ze wzorami na pochodne. I możemy rozpoczynać. Na tablicy mamy przykład funkcji z, która jak widzicie zależna jest od y. Czyli możemy sobie zapisać tutaj, że z zależy od y. I mamy policzyć pochodną naszej funkcji. Na pewno, no cóż, mamy tutaj pierwiastek, mamy tutaj e, iloraz pod pierwiastkiem, więc po pierwsze, na pewno będziemy tutaj mówić o pochodnej funkcji złożonej. No i będziemy mówić także o pochodnej ilorazu, więc trochę liczenia nas czeka. No więc zapisujemy sobie z prime i na początek bierzemy sobie na warsztat funkcję złożoną. I żeby wyznaczyć jej pochodną, musimy wyznaczyć najbardziej zewnętrzną e, funkcję w naszym zadaniu. No i najbardziej zewnętrzną funkcją jest pierwiastek, czyli na początku liczymy pochodną z pierwiastka, czyli to będzie jeden przez dwa i pierwiastek z naszego wielkiego wyrażenia, czyli jeden minus arcus sinus y przez jeden plus arcus sinus, arcus jeszcze tutaj, arcus sinus y razy. I teraz liczymy pochodną z tego, co się dzieje pod pierwiastkiem, czyli liczymy pochodną ilorazu. Czyli jak to było? Na początku musimy policzyć pochodną z licznika, czyli tu będzie tak zero minus i pochodna z arkusa, czyli jeden przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat razy niezmieniony mianownik, czyli jeden plus arcus sinus y minus niezmieniony licznik, czyli jeden minus arcus sinus y razy pochodna z mianownika, czyli z jedynki zero plus pochodna z arkusa to będzie jeden przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat i to wszystko przez nasz mianownik do kwadratu, czyli to będzie jeden plus arcus, e, och, arcus sinus y do kwadratu. No więc, moi drodzy, wyszło nam trochę tego na tablicy e, i na dobrą sprawę moglibyśmy tutaj już nic więcej nie robić e, i zostawić to. Natomiast e, szczerze powiem, że jeżeli wymnożymy sobie tutaj te nawiasy, to się skróci coś i to wyrażenie będzie trochę przyjemniej wyglądać. Natomiast jeżeli nie czujecie się na siłach, możecie to tak zostawić jak najbardziej, a my się zabieramy dalej. I teraz tak. Na początku ogarniemy to wyrażenie tutaj, czyli tutaj będzie jedna druga przed, a jeden przez pierwiastek, który ma ułamek, on się, ten ułamek wywróci do góry nogami, pierwiastek zostanie. I tutaj będziemy mieć tu jeden plus arcus sinus y przez jeden minus arcus sinus y razy. I tu wymnażamy, czyli tak, będzie y, najpierw minus jeden przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat minus arcus sinus y przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat. I teraz ten drugi nawias, czyli tu będzie minus jeden przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat i minus i minus, czyli plus arcus sinus y przez pierwiastek z jeden minus x kwadrat. No i oczywiście nasz mianownik pozostaje bez zmian. Tutaj z nim za dużo zrobić nie możemy i nie będziemy chcieli z nim za dużo robić. I teraz tak, jeżeli przyjrzycie się temu, co dzieje się tutaj zwłaszcza, to widzimy, że tutaj skrócą się te dwa wyrażenia, zredukują się do zera. I teraz tak, e, minus jeden, minus jeden to będzie minus dwa i to się skróci z tą dwójką. Czyli tutaj się poredukuje, wiemy, o co chodzi. I teraz tak, zostanie nam tu pierwiastek z przodu, czyli to będzie jeden plus arcus sinus y przez jeden minus arcus sinus y razy. No i tutaj mamy już skróconą dwójkę, czyli będzie minus jeden zostanie przez i wrzucamy ten pierwiastek z jeden minus x kwadrat do naszego głównego e, mianownika i razy jeden plus arcus sinus y do kwadratu. I tak to zostawimy już. Nie będziemy już nic redukować. Tutaj jeszcze sobie tylko, tak żeby było ładnie, przedłużymy sobie ten pierwiastek. I tak, moi drodzy, nasze wyrażenie zostawimy. E, tylko nie wiem, dlaczego ja wszędzie wpisywałam e, x kwadrat, skoro tu musi być y kwadrat, wybaczcie mi. E, z przyzwyczajenia ze wzoru już wpisywałam e, x kwadrat, więc tu musimy wszędzie niestety zmienić. Och, trochę nam się tutaj rozbabrze, ale to nic. Tak, żebyście sobie szybciutko poprawili. Czyli będzie y kwadrat, y kwadrat, tu jest dobrze. I tutaj jeszcze wstawiamy oczywiście y kwadrat. No więc tak to wygląda, wyglądać powinno w wersji ostatecznej. I cóż, moi drodzy, ja zapraszam Was bardzo serdecznie do innych zadań związanych z pochodną, które znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj inny przykład, wysyłajcie nam maila. Adres podany w opisie do filmu. Ja zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę udanego dnia i do usłyszenia.